Serwus, z tej strony Malinowy Nos, jak widzicie przede mną bardzo kolorowo. Będziemy dziś przerabiać kopalnioki i nie tylko, także zapraszam do odcinka. Część z Was na pewno kojarzy takie kopalnioki miętowo-anyżowe, górnicy szczególnie, bo są dobre właśnie do ochrony gardła przed pyłem węglowym. Jak widzicie, poza tymi oryginalnymi kopalniokami miętowo-anyżowymi są jeszcze inne smaki, z których będziemy robić wódki smakowe. Tu mamy cukierki rabarbarowe, tu winogronowo-śliwkowe, kawowe, te nasze anyżowo-miętowe, kakaowe, jabłkowo-cynamonowe i jeszcze miętowo-ziołowe. Także 7 różnych smaków, które udało mi się zdobyć. I z tych cukierków przygotujemy 7 różnych flaszek smakowych. Mam tu przygotowane 7 butelek półlitrowych alkoholu 40%. Także tutaj już też kwestia, co chcemy uzyskać. Możemy użyć słabszego alkoholu, możemy użyć mocniejszego, rozcieńczyć go wodą. Ja chciałbym zrobić takie wódki smakowe, dlatego są tutaj flaszki 40%. I teraz te cukierki musimy w jakiś sposób rozpuścić. Ja próbowałem je rozpuszczać w ciepłej wodzie, gorącej właściwie podgrzewając. I było to dość kłopotliwe, także pomyślałem, że zrobimy to troszkę inaczej. Rozpuścimy te cukierki po prostu w samym już alkoholu. Będę mieszał przez jakiś tydzień, czy ile czasu będzie potrzeba. Te cukierki się będą rozpuszczać, będę mieszał. Jak się rozpuszczą, ewentualnie przefiltruję te wódki i będą gotowe. I do każdego pół litra alkoholu będę dodawał około 80 gramów cukierków, czyli jedno takie opakowanie. Mam po dwa, ewentualnie można dodać troszkę więcej, po 100 gramów, wtedy będzie troszkę słodsze, intensywniejsze w smaku, ale planuję dodać około 80 gramów do każdej butelki. Ale jako że cukierki nie mieszczą się w butelkach, zresztą są te butelki pełne, to mam przygotowane 7 słoi, do których będę wlewał alkohol, wrzucał cukierki i w nich rozpuszczał. I taki jest plan, także wrzucam cukierki do słoi i zalewam je alkoholem.
I jak widzicie, cukierki są już w słojach zalane alkoholem. Ja teraz będę codziennie nimi mieszał do rozpuszczenia. Nie wiem, ile czasu to zajmie. Przypuszczam, że dość szybko się rozpuszczą. I wtedy zobaczę, jak wyglądają, czy ewentualnie przefiltruję te wódki przez jeszcze jakąś gazę, żeby pozbyć się osadu, czy nie. Zobaczymy. Także na chwilę obecną czekamy cierpliwie do momentu rozpuszczenia. Zobaczcie, już kolorów nabierają te słoiki, jak widzicie, także widzimy się za chwilkę.
I tak się prezentują po jednym dniu nasze słoje z alkoholem. Cukierki bez problemu się rozpuściły. Zobaczcie, nic tu już nie ma. Wszystkie cukierki po nocy się rozpuściły, także przez gęste sitko będę przelewał teraz te trunki i przelewał już do tych butelek z tyłu. I tym się teraz zajmę. I jak widzicie, trunki są już w butelkach, prezentują się bardzo apetycznie i takie też są. Dołożyłem kapturki termokurczliwe i z opakowań po cukierkach wyciąłem etykiety, przykleiłem, także tak się prezentują te nasze buteleczki, bardzo, bardzo apetycznie. Odstawiam je na około tydzień, żeby się przegryzły delikatnie i warto takie trunki pić schłodzone.
Gorąco Was zachęcam do przetestowania tych przepisów i cukierków i nastawienia takich trunków. A w tym odcinku to wszystko, ja się z Wami żegnam. Serwus!